Witajcie, moi drodzy, we vlogu o Kii ProCeed. Tam stoi Ford Kuga, mój Ford Kuga.
Co?
Ale nieważne, czemu nie jeździsz Omegą? To jest dobry wstęp. Przecież powinieneś Omegą jeździć. W ogóle czemu ty o ProCeedzie nagrywasz?
Dlaczego?
Chcemy vloga z Omegą. Moi drodzy, Omega jest jeszcze na takim wiosennym odszczurzaniu, można powiedzieć. Pewnie jak oglądacie inne kanały motoryzacyjne, to przewinął wam się HelpFind. To jest taka firma, która zajmuje się dopłatami do zaniżonych odszkodowań. I ja niestety z Omegą miałem pewną szkodę. W 2019 roku, jadąc po Prawin na moście w Kruszwicy, typ zgasił sobie kurwa samochód.
Co kurwa?
Wyciągnął kluczyk w starym Berlingo i zablokowała mu się kierownica. I przyjebał mi w dupę Omegi. Jakby w ogóle nie chwaliłem się tym, zresztą nie ma czym się chwalić, ale teraz właśnie ten HelpFind jest taki, powiem wam, trochę na czasie i ja sobie pozwoliłem napisać do nich i się okazało, że będziemy właśnie działać w tej kwestii, żeby z tego ubezpieczenia coś tam jeszcze odzyskać. Jeżeli mieliście jakąś szkodę, nie z waszej winy, generalnie dostaliście jakąś kasę z tej szkody i zazwyczaj te wszystkie szkody są strasznie zaniżone. HelpFind się zajmuje tym, że odzyskuje jeszcze te stracone jakby pieniądze. Wystarczy, że macie kwity od tego, co się wydarzyło, tak? Zachęcam do kliknięcia w link w opisie filmu i zapoznanie się z ofertą. Wystarczy wysłać zapytanie, konsultant lub konsultantka do Ciebie zadzwoni, no i wtedy sobie tam pogadacie, powiecie, jaka była sytuacja, poprosi Was o przesłanie dokumentów, jakie posiadacie i na tej podstawie wypłaci Wam pieniądze, które Wam się należą. Tak to po matkowemu trochę zabrzmiało, a oni już się tam będą procesować. Ogólnie ten proces jest bardzo skrócony, bo HelpFind wypłaca kasę z góry, a przelew możecie mieć na koncie już w 2 dni. Myślę, że warto spróbować, bo nic na tym nie tracicie. I ja sobie właśnie te kwity od Omegi wyślę i teraz jak ją odszczurzę, to zabieram ją na tor. No nie będę oczywiście jeździł po torze, bo Omega się nie nadaje na tor, ale wtedy nagram vloga, co tam się w ogóle przez 5 lat w tym samochodzie pozmieniało. Także o tym będzie w ogóle osobny odcinek i ja o tym pamiętam, wiem, że o tym mówiłem, wiem, że na to czekacie i to na pewno będzie. Dobra, ale dość tego pierdolenia, przejdźmy do gwiazdy tego odcinka, czyli do Kii ProCeed. Zadałem na Facebooku pytanie, zresztą na Instagramie też, co byście chcieli wiedzieć o tym właśnie takim trochę dziwnym tworze od Kii, bo nie wszyscy Kiją się interesują, nadal niektórzy są w przeświadczeniu, że Kia to robi i takie inne plastikowe wynalazki.
Gówno.
Ci, którzy oglądali odcinek ze Stingerem KickSter jedzie, ci, którzy oglądali vloga, którego nagrałem 2 lata temu, czy Kia robi fajne samochody, pewnie się już przekonało, że te koreańskie marki, czyli właśnie Kia i Hyundai, bliźniacze zresztą, naprawdę robią porządne samochody. Też właśnie dzisiaj mam nadzieję, że się wszyscy razem przekonamy, czy ten nowy, no już nie taki nowy, ale jeszcze mało na ulicach jeździ tych ProCeedów, czy ten nowy twór Kii trochę podgryza tych klientów z marek premium tym swoim odważnym wyglądem, czy to jest jednak taka trochę Panamera dla ubogich.
Przestań być biedny!
Na te wszystkie pytania, które zadaliście na Facebooku i które ja sobie sam zadałem, mam nadzieję, że dzisiaj odpowiemy i wyjdzie z tego jakiś mały, fajny, ciekawy, krótki materiał o tym takim pociesznym, można powiedzieć, samochodzie marki Kia. Lecimy. Moi drodzy, Damian zapytał, jaka jest jakość wykonania wnętrza i ten komentarz ogólnie ma jeszcze kilka innych pytań, ale na resztę odpowiemy sobie podczas jazdy. Skupmy się na jakości wykonania wnętrza. Moi drodzy, Kia już od bardzo dawna nie jest plastikowym wytworem koreańskiej motoryzacji, tylko jest już naprawdę to wszystko porządnie poskładane. Co mi się bardzo podoba, jak jeździłem 2 lata temu Ceedem, to ten wyświetlacz o wiele bardziej wystawał. No te wystające wyświetlacze, no niestety zagościły na dobre w motoryzacji. Trzeba się do nich przyzwyczaić, ale bardzo mi się to podoba, że on się troszkę jednak obniżył, że jednak on już zaczyna wchodzić powoli w deskę. Ta deska wygląda na plastikową, ale to jest miękkie, zobaczcie, to jest miękkie. Tutaj znajduje się, moi drodzy, ładowanie indukcyjne. Też w takim miejscu dość niewygodnym. Wyciąganie stąd, jak ktoś ma duże ręce, takie jak ja, może sprawiać trudności. Tutaj oczywiście schowek. No też jakiś, o jest jakaś frytka, fuj. Skrzynia biegów automatyczna, oczywiście. Generalnie nie ma się do czego przyczepić. Tu Krzysztof, jakość wykonania wnętrza. Nie trzeszczy, nie trzeszczy, nie trzeszczy, nie trzeszczy, trochę trzeszczy, nie trzeszczy, nie trzeszczy, nie trzeszczy, trochę trzeszczy, nie trzeszczy, nie trzeszczy, trochę loto. Trzeszczy, ale mocno ciągnę. O, cukier. Loto, ale nie trzeszczy. Loto, ale musi lotać. Jest ok. Nie trzeszczy. Spasowanie elementów ok. No i powiem Wam, że genialny wręcz wyświetlacz zamiast wskazówek. Większość z Was na Facebooku pisała, że one bardzo przypominają te, które gościły w BMW. Coś w tym jest, ale powiem Wam, że zauważyłem bardzo ciekawą zależność, bo teraz patrząc na ten wyświetlacz, mamy wrażenie, że on jest taki zaokrąglony tutaj, nie? Tutaj jest zaokrąglony, tutaj jest zaokrąglony, a powiem Wam, że jak się go zgasi, jest taka piękna animacja. To jest Kia nadal, przypominam. Zobaczcie, to jest piękne. To tutaj, zobaczcie, widać, że ten wyświetlacz jest kwadratowy. Patrz. Generalnie ten wyświetlacz nie jest okrągły, on jest kwadratowy i grafika jest zrobiona pod to. To znacząco zmniejsza koszty produkcji. Milion takich kij, milion może nie, ale <laughs> 100 tysięcy takich kij i zobaczcie, ile można zaoszczędzić na wyświetlaczach. I dlatego kije są tańsze o wiele, a oferują bardzo, bardzo dużo za dobre pieniądze.
Shut up and take my money.
Kierownica też przeszła, moi drodzy, mały lifting w stosunku do tego, co było wcześniej, ale też nie ma tu jakichś dużych rewelacji. Naprawdę to jest wszystko bardzo fajne, bardzo czytelne. Niestety przechodząc tutaj, Już pomijając to oczywiście, że te przyciski tutaj są dotykowe, to powiem Wam, że dopóki znajdujemy się, moi drodzy, w takim trybie, tak, czyli mamy godzinę, tutaj jest nawigacja i ona działa, jak jeździ się, to tutaj to się wszystko przesuwa. To jest takie fajne, ładnie tutaj wygląda. Niestety, gdy przewiniemy się w menu, no to powiem Wam, że do mnie to nie przemawia. To może wygląda lepiej niż w poprzedniku, to znaczy w poprzedniku, w normalnym Ceedzie i graficznie może rzeczywiście jest to ładniej zaprogramowane, ale podczas jazdy powiem Wam, że te wszystkie ikonki się zlewają. Niby jest estetycznie, niby ładnie to wygląda, takie fajne neonowe kolorki. Nie można naprawdę się przyczepić, że to jest jakieś brzydkie. To nie jest brzydkie, tylko pytanie, czy to jest w samochodzie na dobrą sprawę użytkowe. Nie ma tragedii, naprawdę są gorsze interfejsy, ale myślę, że to jest poprawka jednak w trochę złą stronę. Jestem ciekaw, jak będzie w Sorento, ale obawiam się, że niestety interfejs będzie ten sam. Poszli trochę w design, a nie za bardzo w takie użytkowane. Nie musicie się ze mną zgadzać, to nie jest popularna opinia, ale naprawdę do mnie to troszkę nie przemawia. Tutaj są zajebiste, normalne pokrętła od temperatury, więc super, oczywiście to się podświetla, tutaj mam temperaturę. Nie ma tu się naprawdę do czego przyczepić. W niektórych markach jest to trochę przekombinowane. Tutaj czuć tą nowoczesność, a jednocześnie jest ta doza tej starej motoryzacji, więc naprawdę no, grzane fotele, grzana kierownica, podgrzewanie przedniej szyby. Generalnie musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj są takie paseczki. Ford w ogóle to w Mondeo chyba pierwszej generacji wprowadził grzaną przednią szybę. Powiem Wam, że jak teraz zima zaskoczyła wszystkich kierowców, oczywiście i drogowców również.
Rosso z Vitantonio Liuzzim. Alonso tutaj przedziera się przed Felipe Massę.
Ja mam to w Fieście żony, która ma 10 lat, w sensie Fiesta, nie żona, bo to by było trochę <laughs> creepy.
We got him.
Pasy na dupę. Takie drobne rzeczy starzy ludzie doceniają, naprawdę. To jest takie ładne, czarne, piano black, oczywiście, które się kurzy, jest beznadziejnie brudne, ale generalnie ładnie to wygląda. Zobaczcie, tutaj jest wykończone takim plastikiem. Tutaj czerwona nitka, zobaczcie, skóra, miękkie. Kształt, no to już jak kto woli, nie musi się to podobać. Ale to naprawdę nitka w kij, w Audi RS5 nie było kurwa nitki, a tutaj jest. No i ogromny szyberdach panoramiczny, który się ciągnie aż do samej dupy prawie że. No niestety z tym panoramicznym dachem jest związana jedna taka dość przykra sprawa.
No, God!
Łukasz, moi drodzy, zapytał, pozycję za kierownicą jakbyś mógł opisać. Podobno jest nienaturalnie wysoko. No cześć. Naprawdę. Uwaga. Nie wydurniam się, naprawdę. Mam obniżony na maksa fotel. To jest do góry. Teraz idziemy na dół. I teraz jest na sam dół. I zobaczcie. On dojeżdża oczywiście ten fotel. I teraz zobaczcie.
Naprawdę. I teraz ktoś zapyta, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ta pozycja za kierownicą jest taka nienaturalna? Bo ci, którzy oglądali vloga z normalnym Ceedem, to ja tam zachwalałem właśnie miejsce w środku i mówiłem, że jest w ogóle właśnie chuj miejsca. W ogóle zobaczcie. 2 metry wysokości, nie przycieram głową, siedzę sobie prościutko, jest wygodnie. A dlaczego w ProCeedzie, który jest pro, czyli lepszy, jest tego miejsca mniej? Dlatego, że jeżeli się robi samochód, który wygląda w taki sposób, czyli w sposób, można powiedzieć, obiektywnie obłędny, to ta linia tu, niestety, ale ten słupek musiał zostać obniżony, żeby ta linia poszła w taki sposób. I to zabrało jakieś, kurwa, no 5 centymetrów z nadgłowy. I niestety ludzie, którzy mają więcej niż 1,80 m, oni tu się nie zmieszczą. Niestety. Jak bardzo nie podobałby mi się ten samochód, nie kupiłbym go w życiu, dlatego że jest po prostu dla mnie za mały. Ten fotel i ta linia dachu i do tego szyberdach, czyli ta ramka jeszcze, to wszystko zabiera tyle miejsca, że no nie!
Kurwa, no nie.
Czy można wsiąść do tyłu? Teraz ktoś zapyta. Moi drodzy. No można. Ale czy trzeba? No nie jest to limuzyna, ale to jest tylko Ceed tak naprawdę w kombi. I to jeszcze z obciętą dupą. Taki, można powiedzieć, Ceed w shooting brake'u. Czy tu jest dużo miejsca? Myślę, że nie ma co narzekać. Bardziej martwi mnie to, że tam z przodu nie ma miejsca. To, że z tyłu nie ma miejsca, to jeszcze pół biedy, naprawdę. Słabo, słabo. Albo trzeba tą jakąś gąbkę jedną wyciągnąć. Trzeba zrobić to samo w tym samochodzie, to co ja zrobiłem w Mazdzie MX-5. Wyciągnąć gąbkę. Usunąłem gąbkę, ale wszakże ja się na tym nie znam, to oddałem to profesjonalistom. Bagażnik, moi drodzy. Bagażnik z kolei jest dość sporawy, jeśli chodzi tutaj dotąd, tak? Czyli on jest taki duży jak w sedanie. No ale niestety z racji tego, że ta linia opada, no to tutaj już musimy no, sobie rozważyć, czy przewozić tutaj zmywarkę 60, czy jednak wziąć tą 45, bo możemy jej nie zmieścić. Ale jest elektryczna klapa, więc jak się nie domknie, to można ją, wiadomo, dopchnąć trochę ręką. Czemu te chromowane końcówki nie są prawdziwymi wydechami?
Dlaczego?
Dlatego, że za tymi chromowanymi końcówkami są prawdziwe wydechy. Więc to jest takie udawane na pół. Nie ma tutaj kratki plastikowej. Z tych chromowanych rurek wydostaje się dym. W trybie normalnym tylko z jednej, w trybie sportowym z obydwóch. To znaczy w trybie normalnym też podobno z obydwóch, ale jakoś mniej podobno, bo tam jakaś zastawka jest.
No i nie podobasz mi się.
Szymon pyta, czy Kia jest tak samo przełomowa jak Stinger, czy tak samo zaskakuje jak z jakością, jak z awaryjnością. O jakości sobie porozmawialiśmy. Czy jest przełomowa? Nie jest przełomowa. Myślę, że to jest właśnie rozwój tego, w jakim kierunku w ogóle Kia idzie, czyli robimy bardzo porządne samochody za kwotę, za jaką są warte.
Takie mam wrażenie. No i zajebiście, no i pięknie. Bartosz zapytał, jak te 200 koni tak naprawdę jeździ w takim normalnym, codziennym użytkowaniu. Halo? Halo? No, co tam?
Jesteś w biurze może?
Nie, za godzinę będę. <laughs> Nie pierdolę. I to pytanie Bartosza połączymy sobie z pytaniem Łukasza, nie, Michała, przepraszam, który zapytał, jak to się ma na autostradzie przy 1.6. Da się tym jechać więcej niż 150 bez udaru mózgu. Niestety będziemy musieli się do Niemiec wybrać i przetestować to. Już bym mógł odpowiedzieć, że jak na Ceeda za 115 tysięcy, ale do ceny też za chwilę przejdziemy, to jest naprawdę zajebiście, powiem Wam. Bo w ogóle, moi drodzy, co tu siedzi za silnik? To jest 1.6, moi drodzy, turbo, które ma 204 konie. Łopanie, to się zaro rozleci, to przecież kurwa ile kuni, Boże, kiedyś Ibiza albo jaka Astra 1.6 to z 70 kuni miała tero, kurwa 204, to się rozpadnie zaro.
No tak było.
Jak z awaryjnością? Ktoś zapytał. Powiem Wam, że nie ma dużych problemów z tymi silnikami, bo te silniki jeżdżą również w Tucsonach, jeżdżą również w Sportage, więc generalnie nie ma problemu z tymi silnikami. I powiem Wam, że jak na 1.6 i jak na 204 konie, to ten samochód naprawdę potwierdzone info.
Zapierdala.
Nie zmyślam.
Teraz te wszystkie pytania, czyli Michała, jak to się ma w trasie, czy to daje radę. Za chwilkę się przejedziemy. Niestety będziecie musieli patrzeć na tą niefrasobliwą pozycję za kierownicą, ale tak jak mówiłem, no niestety nie jest to auto dla ludzi powyżej 1,80 m. No i tutaj sobie jeszcze to wszystko połączymy z pytaniem Damiana, do którego wracamy, który jeszcze przy tym wszystkim zapytał, jaki charakter ma to auto, czy bliżej mu do Japończyków, czy do Niemców, a może do Francuzów. Więc to postaram Wam się powiedzieć w trasie. Opowiemy sobie o tym, czy jest tu głośno, dla kogo w ogóle jest ten samochód, ile on kosztuje i zrobimy jakieś małe podsumowanie. Jedziemy. Dobra, ruszamy. Oczywiście mamy kamerę cofania, oczywiście mamy wszystkie czujniki, oczywiście auto jest wyposażone w asystenta pasa ruchu, w tempomat z radarem. No i jest oczywiście pamięć fotela dla dwóch kierowców, czyli razem z żoną piękną, bądź też nie. Możemy sobie jechać tą Kiją piękną, bądź też nie, bo nie wszystkim ten design się podoba. Jest takim trochę prześmiewczo nazywany ten samochód Panamerą dla biedaków. I powiem Wam, że pierwszy raz, gdy zobaczyłem ten samochód, to faktycznie te proporcje gdzieś tak uciekały, że te koła trochę za małe, tym bardziej, że ten egzemplarz w ogóle stoi na zimówkach, więc te felgi są jeszcze o cal mniejsze, więc generalnie te proporcje gdzieś tak się nie zgrywają, ale z drugiej strony jak się patrzy na ten samochód jako na całość, to naprawdę ten samochód może się podobać. A jeśli chodzi o samą jazdę, to w zasadzie powiem Wam, że nie różni się ona wiele od jazdy takim jakimkolwiek innym samochodem z 2020 roku. Że generalnie bardzo dobrze skręca ten samochód, w miarę to przyspiesza. Uwaga, przyspieszam.
Koła zabuksowały i jedzie, panie, jedzie, dawaj go. Wariot, wariot.
Co to się stanęło?
To nie jest też auto sportowe, ale właśnie teraz może, o właśnie to asystent pasa ruchu. Tutaj możemy poruszyć mniej więcej kwestię tego, dla kogo w ogóle jest ten samochód, bo Tomek się tutaj bardzo martwił, że test jest mu bardzo potrzebny, bo nie wie, czy kupić ten samochód. Generalnie jeżeli kupujesz kombi dlatego, żeby mieć kombi, bo przewozisz trochę gruzu, trochę żwirku dla kota, czasami kota, czasami psa, czasami jedziesz też do marketu budowlanego, to generalnie normalny Ceed w kombi byłby o wiele lepszym rozwiązaniem dla Ciebie. Mam wrażenie, że Kia chciała połączyć taką pragmatyczność z takim sportem troszeczkę, bo to jest w ogóle też wersja ProCeed GT, bo jest też zwykły ProCeed, który ma troszkę mniej koni, nie jest taki, nie ma takich czerwonych przeszyć i tak dalej, jest generalnie taki troszkę biedniejszy, można powiedzieć, a to jest wersja ProCeed GT, czyli taka jeszcze bardziej usportowiona. Jeżdżąc tym samochodem, mówicie całemu światu, słuchajcie, jeszcze mi nie stać na Panamerę, ja to wiem, jestem już stary i muszę jeździć kombi, ale zobaczcie, mam jeszcze trochę stylu, mam jeszcze trochę gustu. Nie jest to auto stricte sportowe, ale ma jakieś takie sportowe aspiracje. Powiem Wam, że to zawieszenie jest tak inaczej zestrojone niż w normalnym Ceedzie. Ten zwykły Ceed to jest właśnie taki normalny hatchback do tyrania kilometrów, a tutaj już jest taka iskierka takiego sportu. I nawet jak się kliknie ten przycisk właśnie przy skrzyni biegów sport, to ta reakcja na gaz jest taka żywsza i ten samochód jest taki, wiecie, bardziej precyzyjny. Pewne marki mogłyby się od Kii wielu rzeczy nauczyć, że samochód w takich pieniądzach jest w stanie tak dobrze się prowadzić, tak dobrze jeździć. Oczywiście, no wiadomo, że to nie jest poziom Mercedesa, kurwa, C63 AMG, czy nowego M4, czy Porsche 911, bo to nie o to chodzi. Gdyby ta pozycja za kierownicą była bardziej naturalna, to ja bym naprawdę bardzo polubił to auto. Tutaj sobie wrzucam ten panel w taki normalny, zwykły tryb, na który nie muszę patrzeć na te neonowe, burdelowe ikonki i powiem Wam, że naprawdę jest przyjemnie. I słychać nawet właśnie te sportowe aspiracje z tyłu. Oczywiście ten dźwięk silnika jest troszeczkę przez głośniki jakby boostowany, szczególnie w trybie sport. I to jest takie, powiem Wam, to jest trochę średnie, więc on tak mówi, słuchaj, jestem kombi, ale wiesz, ale trochę pierdzę. Powiem Wam, że jak się szybko jeździ i tak właśnie bardziej dynamicznie i sportowo, to te pierdzenie z wydechów daje takie, wiesz, takie o kurczę, ale fajny samochodzik. Ale jak jeździsz już tak do 2000 obrotów, jak taki emeryt, to te pierdzenie, ono robi tak to jest irytujące, bo to nie jest takie gardłowe jak z V8, taki bulgot, tylko to jest takie jak taki mały wkurwiający pies przyjdzie i tak No to jest fajne, jak go głaszczesz, nie? Fajnie jak mu rzucisz kij, on ci go przyniesie, ale jak już tak codziennie ci szczeka, to już ci to denerwuje. I to mniej więcej jest tak z tym samochodem, wiecie, że on jest taki... Słyszycie to? Ale jak już wciśniecie mu i pojedziecie, a i to jest fajne. I teraz jest zajebiście, to jest super. Jeżeli masz taką nutkę aspiracji sportowej, ale nie chcesz jakby wejść w ten pułap tych szybkich hot hatchy, tylko mieć jednak mimo wszystko cywilny samochód, bo żona krzyczy, no to ten samochód jest właśnie dla ciebie. Młody ojciec, taki właśnie ja. Młody ojciec z młodą żoną, chociaż ja już podobno stary się robię, to właśnie taki samochód jak najbardziej przystępnie to cenowo, leasingowo, kurczę, i to bierzesz takie auto na 5 lat i super. Tylko no niestety postura dla mnie to już raczej Optima. Raczej Optima, a już docelowo w ogóle Stinger. No ale niestety jeszcze jestem za biedny.
Przestań być biedny!
A jeśli przy biedzie już jesteśmy, to ten samochód cenowo startuje tam od okolic 94 tysięcy. Ktoś powie 94 tysiące za Kiję? Nie, chyba nie. Powiem lepiej, zwykłego ProCeeda, jeżeli jeszcze tam sobie felgi dobierzecie, parę tam asystentów i tak dalej, no to wychodzą gdzieś okolice 115, gdzieś tam 120 to już maksymalnie, okolice takich pieniędzy.
Ile?
To mówię, że to jest ogólnie trochę dużo, ale powiem Wam, że teraz wyszła nowa Honda Jazz, która bazowo wychodzi od 90 tysięcy za Hondę Jazz. Ogólnie za chwilę te samochody może się okazać, że to będzie okazja, że 120 tysięcy za samochód, który ma asystenta pasa ruchu, tempomat z radarem, system multimedialny, nawigację,
5 hours later.
wyświetlacz zamiast liczników, to czy to jest naprawdę dużo? Ja bym może osobiście nie dał takich pieniędzy, bo w takich pieniądzach to ja mam swojego ukochanego Forda Mustanga. O, jestem na autostradzie. O kurwa. Niektórzy oczekują konkretnych rzeczy od konkretnych samochodów, więc generalnie myślę, że to jest zajebista alternatywa dla takich małych crossoverów, dla takich małych kurwa SUV-ów. Fajnie, że jest ten wybór, tak? Czyli jeżeli nie chcesz jeździć małym crossoverem, no to właśnie to jest zajebista alternatywa, bo miejsce jest w sumie bardzo podobnie w tych samochodach. Od tego bagażnika jest trochę więcej, no bo mimo wszystko jest to kombi, więc generalnie powiem Wam, no że nie ma tragedii, no nie ma tragedii. I teraz odpowiadając na pytanie, czy 1.6 na autostradzie daje radę, wciskam gaz, 120, 130, 140, 150 na godzinę. Moi drodzy, jesteśmy na niemieckiej autostradzie, jadę 150 km na godzinę i mnie słychać. Słychać oczywiście szum wiatru i tak dalej. I teraz włączam sobie tempomat i jadę.
140 km na godzinę. Słychać mnie, nie? Nie jest to może jakaś ultra komfortowa S-klasa, ale z drugiej strony no to jest Kia ProCeed za 115 tysięcy. Ja już dawno to mówiłem, naprawdę 2 lata temu, gdy jeździłem zwykłym Ceedem, to mówiłem właśnie, że ten samochód oferuje tyle, ile za niego zapłacimy, naprawdę. I to jest cudowne w Kii, to jest cudowne w Hyundaiu, że te samochody są właśnie takie adekwatne do tego, ile kosztują. Ale no, to miejsce dyskwalifikuje to auto w ogóle. Gdy oddam ProCeeda, to dostanę Sorento i to będzie zupełnie nowa Kia, będzie nowa decha, więc jeżeli macie zamiar sobie właśnie w tak krótkim czasie też porównać to, co jakby już się kończy w Kii, jakby Sorento jest tym pierwszym, powiedzmy, schodkiem tych zmian, które w Kii się zaczynają, to dajcie znać w komentarzach, ja sobie chętnie pogadam i też odpowiem na wasze pytania odnośnie właśnie tego samochodu. Jeśli kogoś ciekawi spalanie, to niestety te 204 konie ciągnie strasznie tego paliwa. Mam teraz spalanie równe 10 litrów. To generalnie może być dużo, bo powiem Wam szczerze, że moje 3.7 V6 w Mustangu pali 10 litrów.
Wait a minute.
No dobra, na tych felgach 12, ale generalnie to są gdzieś tam wartości takie nieprzystające 1,6. Ale z drugiej strony 204 konie, czy to jest aż tak dużo?
Nie wiem, choć się domyślam.
Zbliżamy się, moi drodzy, do małego podsumowania. Dla kogo jest ten samochód? Ja myślę, że dla takiej młodej pary z jednym lub z dwójką dzieci, którzy nie chcą jeździć SUV-em, a jeszcze chłop ma trochę takiej, albo kobieta, ma trochę takiej sportowej duszy, że chcieliby Forda Focusa RS w głębi duszy, ale no niestety może finansowo i może tak jakby użytkowo nie jest to zbyt dobre rozwiązanie, to myślę, że dla takich ludzi jest skrojony ten samochód. Czyli to jest kombi, ale trochę sportu. Niby 1.6, no ale 204 konie. Niby fajnie sportowo jeździ, ale jednak napęd na przód. To jest takie połączenie, myślę, tego, co ludzie tak naprawdę od motoryzacji oczekują. Czyli oni nie chcą betonowego, sportowego samochodu, którym można jeździć tylko po torze, bo chcą auto na co dzień, ale jednocześnie nie chcą, żeby to auto na co dzień ginęło gdzieś w tych wszystkich szaro-burych, białych, flotowych samochodach, które się po drogach naszych najczęściej poruszają. Taka niebieska Kia, która ma właśnie taki zupełnie nowy design, podnosi ten troszeczkę prestiż tego, w jakim samochodzie się znajdujemy, mimo tego, że to jest koreańska przecież Kia, a tak naprawdę nie ma się co wstydzić, jeżdżąc tym samochodem, i myślę, że ten samochód właśnie to udowadnia. Myślę, że jeżeli ktoś chce kombi, bo chce kombi, to nie będzie zadowolony ani z miejsca, ani z wielkości tego bagażnika, ani nawet z samego feedbacku, że te tłumiki tam, wiecie, pierdzą, że to jest takie bardziej właśnie więcej sportu. Więc jakby ocenę pozostawiam Wam. Ja jestem mega zadowolony z tego auta, ale ja w ogóle Kię lubię. W ogóle chcę sobie kupić w przyszłości Kia Stinger, naprawdę.
Nie sądziłem, że będę kiedyś marzył o Kii. Tak wygląda sprawa z Kią ProCeed. Sami musicie zdecydować, czy ten samochód jest fajny, czy nie jest fajny. Myślę, że przedstawiłem go bardzo obiektywnie. Nie chwalę go jakoś wybitnie, ale w sumie też jakoś mocno po nim nie jadę, bo generalnie bardzo mi się podoba, mimo tego, że się do niego nie mieszczę. Zapraszam Was na helpfind.pl, moi drodzy, jeżeli chcecie odzyskać stracone pieniądze, które Wam się należą za szkodę, nie z Waszej winy, z OC, to jest bardzo ważne. Z AC niestety jeszcze nie, ale może firma się rozwinie i z AC też będą odzyskiwać. Także jeżeli mieliście przez ostatnie 3 lata jakąkolwiek szkodę, to wbijajcie, link w opisie. Tam również linki do moich społecznościówek, link do materiału z Kią Stinger, link do materiału z Kią Ceed. To wszystko się znajduje tam. Zostawcie łapę w górę, jeżeli test Wam się podobał. Dajcie znać, czy taka forma w ogóle Wam się podoba. Takie odpowiadanie na pytania troszeczkę. Dobra, jadę już. Już, już trąbią, kurwa, już. Grażyna, trąbią na mnie. I tyle mam Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że miło Wam się słuchało tego fantastycznego, wesołego pierdolondo KickStera. Dziękuję serdecznie Kia Polska za zaufanie, za użyczenie. Też Kia to jest w ogóle jedna z niewielu marek, która nie ma przysłowiowego wiadomo czego, wiadomo gdzie i daje samochody prasowe takim ludziom jak ja, a nie wszystkim się te moje testy podobają. Także dziękuję Wam serdecznie za zaufanie. Dziękuję Wam, że wytrwaliście do tego miejsca. I cóż, z tego miejsca nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Ja, czyli KickSter. Cześć! Czemu nie jeździsz Omegą?